Minecraft, gra planszowa. Ulrich Blum jest projektantem. Gra od wydawnictwa Ravensburger, bardzo dziękujemy. Od 10 roku życia, 2 do 4 graczy, 30 minut do godziny. I oglądamy. Minecraft to generalnie marka już dobrze znana na rynku klocków. Sprawdzona, więc to będzie produkt, którego specjalnie wcale nie trzeba reklamować, ale warto pokazać, jak wypada nam w grze planszowej. Tu widzimy, jak określono dla szczęścia, dla strategii, dla komunikacji, kreatywności i akcji. Takie kryteria. I oglądamy, co my tutaj mamy. Takie elementy w poszczególne kafle i budynki, tak? Dobrze znany generalnie wśród miłośników klocków ten styl taki pikselowy, kanciasty. Tak to widzimy. No i będziemy sobie tworzyć. Dalej broń. I tu już takie plansze. Tylko tak, jak ja powinienem to... Tak powinienem to pokazywać. I jeszcze elementy. No tu nie klocki, a drewniane komponenty.
Całkiem spore drewniane bloki. Sześciany. Jeszcze tutaj na znaczniki naszych bohaterów, na pionki. Instrukcja jest kilka języków, tak, w jednej księdze. Więc to nie będzie takie długie, jak się wydaje tutaj. O, tu mamy po polsku, tak. No i tyle, tu już jest dla języka rosyjskiego. Nie ma instrukcji wiele wcale. Podoba mi się tutaj ta nazwa, konfiguracja. Już nie jako przygotowanie, ale jako konfiguracja. Bo tak też można tłumaczyć bezpośrednio z zagranicznych instrukcji. Dobrze, tak to wygląda. Jeszcze woreczki strunowe też są zapasowe. Jeden taki wielki woreczek na bryły. Gra już jest popularna, już zdobywa fanów. Generalnie jest całkiem pozytywnie opisywana. Podobno dobra gra. Minecraft. Dzięki.